W piątkowe popołudnie jedenastego grudnia Kozienice odwiedził poseł ziemi radomskiej Andrzej Kosztowniak. Spotkał się on z burmistrzem Piotrem Kozłowskim i wiceprzewodniczącym Rady Miejskiej Arturem Materą. Głównym celem wizyty było zapoznanie się z inwestycjami realizowanymi na ziemi kozienickiej.
Pan poseł interesuje się tym, co się dzieje na terenie naszej gminy, nie od dzisiaj. Pomagał nam przy realizacji inwestycji w zakresie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych, ale także wielu innych. Chciał zobaczyć, jak to wygląda, na jakim etapie jesteśmy za, zaawansowania. A my też chcieliśmy pokazać, że te pieniądze, które pozyskujemy, inwestujemy w rozwój naszych mieszkańców, w rozwój naszej gminy, a przez to także wspieramy rozwój Polski, bo jesteśmy przecież jedną całością.
Jak podkreślił burmistrz, w gminie Kozienice prowadzony jest szeroki zakres inwestycji z różnych dziedzin życia. Co ważne, większość z nich jest realizowana dzięki pozyskaniu środków zewnętrznych z różnych źródeł, w tym z programów rządowych.
Patrzę na to z jednej strony jako poseł, ale również patrzę na to jako samorządowiec i nie chcę powiedzieć, że trochę z zazdrością, ale z takim pozytywnym naprawdę i dużym podziwem patrzę na władze państwa miasta. Olbrzymi zakres robót w bardzo wielu obszarach. To niezmiernie cieszy mnie dzisiaj jako posła ziemi radomskiej, że tak wiele dobrych inwestycji jest realizowanych i przy udziale środków publicznych, państwowych. Naszym zadaniem, moim zadaniem jako posła, który pracuje choćby w Komisji Finansów, jest szukanie źródeł finansowania na te inwestycje. Cieszę się niezmiernie, że samorząd Kozienic tak skutecznie pozyskuje.
Poseł odwiedził między innymi rozbudowany żłobek miejski, będącą w trakcie budowy salę gimnastyczną przy P S P w Stanisławicach oraz Kozienicką Gospodarkę Komunalną, która zajmuje się z ramienia gminy kompleksową obsługą kozienickiego metrobusa, a tym samym nowoczesnych, ekologicznych autobusów elektrycznych.
Dużo inwestujemy, to jest forma obrony nasza przed COVID dziewiętnaście. W taki sposób chcemy cały czas podtrzymywać bardzo dobre warunki rozwoju naszego kraju. Chcemy być liderem wśród tych, którzy dzisiaj politykę inwestycyjną prowadzą w Europie i bez wątpienia to, co dzisiaj zobaczyłem w Kozienicach, no, Kozienice stawia w gronie elity.
W planach gminy Kozienice są kolejne inwestycje na najbliższe lata, również z udziałem środków zewnętrznych.
Oczywiście zabiegamy o kolejne fundusze i tutaj rozmawiając z panem posłem, być może jeszcze pod choinkę, a jak nie, to może na Sylwestra będziemy mieli do przekazania bardzo dobre wiadomości dla gminy Kozienice i mieszkańców, ale nie chcemy zapeszyć, cieszymy się już z tego, co uzyskaliśmy. Rzeczywiście na dwa trzy lata nadchodzące szykuje nam się duży plac budowy na terenie gminy Kozienice i z tego się cieszę i trzymam kciuki, żeby tylko się wszystko udało.
Tak więc nie pozostaje nic innego, jak czekać na kolejne dobre wiadomości dotyczące realizowanych inwestycji na terenie naszej gminy.